Witam Cię serdecznie w podcaście o nazwie Dietlog, swoistego dziennika, w którym poruszam dietetyczne sprawy w naukowy sposób. Ja nazywam się Kamil Paprotny i zapraszam Cię serdecznie do odsłuchania tego podcastu. Cześć, dawno mnie nie było, tak. Wiem. Po prostu nagromadziło się masę rzeczy, które musiałem zakończyć, ale na szczęście wszystko już jest zamknięte, co mnie trzymało. No ale wiadomo, nowe rzeczy dochodzą, ale to super, to bardzo się cieszę, że takie rzeczy się dzieją. Nie miałem czasu ostatnio, po prostu nawet wolnego czasu, żeby zobaczyć jakiś serial czy poczytać książkę, a tych wpadło dość trochę, bo ze świata dietetyki jest kilka pozycji aktualnie. Chyba tym, co będę czytał najwcześniej, będzie dietetyka sportowa, ale też czekają inne książki ze świata medycyny, na przykład Internat Szczeklika. Ale to nie wszystko. Kilka dni temu byłem na wykładzie w Katowicach i od znajomego Bartka Byczkiewicza dostałem książkę z dedykacją, za którą bardzo dziękuję. Książka nosi tytuł Historyczne i współczesne mieszanki ziołowe do użytku wewnętrznego. Jest to książka Bartka. Obiecuję ją przeczytać i możliwe, że w podcaście pokuszę się na recenzję. Jak nagram następny podcast. Może to być za kilka dobrych miesięcy, także mam czas. Chciałem tutaj także wspomnieć o kilku osobach i tak po części troszeczkę ich zareklamować z racji tego, że bardzo mi pomogły. I pierwszą taką osobą jest Tatiana, której bardzo dziękuję. Ratuje zawsze dobrą radą, a przy okazji bardzo aktywnie działa w Fundacji Aurea. Jest to Fundacja Pomocy Goldenom. Sprawdźcie ich Facebooka i szukajcie bransoletek tworzonych przez Tatianę. Są naprawdę prześwietne, przepiękne, a przy okazji możecie wspomóc, wesprzeć fundację, do czego bardzo zachęcam. Sprawdźcie też Facebooka Fundacji Watch Healthcare. Za wsparcie i pomysły dziękuję tutaj Milenie, która działa w tej fundacji, także też zobaczcie, co się u nich tam dzieje. Spraw dużo. Na szczęście część z nich jest gotowa, stąd mogę nagrać kolejny podcast. Dzisiaj raczej krótko, nie będę się tam jakoś rozwodził nad tym tematem, który dla Was przygotowałem. Chociaż wiem, że wielu z Was czekało na ten podcast, na kolejny odcinek, chociaż kiedyś się czułem troszeczkę jak taki Clancy z The Midnight Gospel, wiecie, mówiący tobie, jednemu subskrybentowi, żyję dla ciebie, to ty sprawiasz, że wstaję rano z uśmiechem na ustach, słuchaj dalej. W sumie <laughs> Te słowa mogę kierować do każdego z Was, ponieważ sprawia mi to niesamowitą frajdę, a bez Was słuchaczy byłoby to troszeczkę puste. Dzisiaj poruszymy temat skrobi opornej, także tak jak mówiłem, no nie będę się tam jakoś mocno rozwodził na ten temat, temat w ogóle jest krótki, także nie ma tutaj co dużo gadać, ale przybliżę Wam troszeczkę, czym jest skrobia oporna, gdzie się znajduje i dlaczego jest taka, taka fajna. Jak można tego słowa użyć w stosunku do skrobi opornej? Skrobia oporna to frakcja błonnika, która znajduje się w warzywach i owocach, ale nie tylko. Jest ona bardzo pomocnym narzędziem w walce o prawidłową glikemię u osób z cukrzycą typu 2. Wynika to z tego, że skrobia oporna wpływa na obniżenie glukozy we krwi, a raczej nie podnosi tak poziomu glukozy we krwi, a przy okazji przez to jest też mniejszy wyrzut insuliny. Dlaczego tak się dzieje? Najpierw musimy sobie wyjaśnić, czym jest skrobia. Jest ona polisacharydem, właściwie głównym węglowodanem w naszej diecie. Jej głównym źródłem są ziemniaki, produkty zbożowe, takie jak kasze, ryż, kukurydza, pszenica i wszystko, co z nich zrobione. A także niektóre warzywa, owoce, jak na przykład niedojrzałe banany, ale także skrobie znajdziemy w nasionach roślin strączkowych. Skrobia składa się z amylozy i amylopektyny. W zimnej wodzie nie rozpuszczają one się jakoś tam zbyt dobrze, ale w gorącej bardzo fajnie klejkują. I co ciekawe, proporcje tych dwóch polisacharydów w posiłku, czy w tym produkcie, który skrobie zawiera, determinuje, jaki ten produkt ma indeks glikemiczny. Im mniej amylozy, tym wyższy indeks glikemiczny, tym bardziej żelujący jest dany produkt. A to będzie determinować rozkład produktu w przewodzie pokarmowym. Im szybciej, im bardziej sklejkowany produkt, tym szybciej się będzie wchłaniał, tym więcej glukozy znajdzie się w krwiobiegu. Mało amylozy znajdziemy na przykład w ziemniakach albo w kukurydzy. Skrobia to taki związek, który trawi się, no można powiedzieć, całkowicie, ale właśnie, ta skleikowana, czyli w sumie taka, która została dopiero co ugotowana, a nie taka ostudzona. W czasie studzenia właśnie dochodzi do zmian w budowie skrobi i skrobia staje się tak zwaną skrobią oporną. Oporna, czyli oporna na enzymy trawienne naszego organizmu. Tak więc nie rozkłada się ani nie wchłania w jelicie cienkim, przechodząc do jelita grubego niezmieniona. Tak więc staje się ona pewną formą błonnika nierozpuszczalnego. Ale żeby nie było zbyt prosto, skrobia oporna skrobi opornej nierówna. Wyróżniamy tak naprawdę cztery formy skrobi opornej. Typ pierwszy znajdujący się w nieuszkodzonych ścianach komórkowych roślin strączkowych, ziaren i zbóż. Nie posiadamy po prostu odpowiednich enzymów do trawienia takiej skrobi, tak więc przelatuje ona przez nas bez problemu. Drugi typ to surowa skrobia, która przy okazji jest nieskleikowana. Znajdziemy ją w surowych ziemniakach, soczewicy, a także właśnie w zielonych bananach, o których wcześniej wspomniałem. Ten typ jest oporny na działanie naszych enzymów trawiennych. Trzeci typ, ten właściwy, najciekawszy, który powinien nas najbardziej interesować, jest to typ skrobi opornej wytrąconej w procesie retrogradacji skleiku skrobiowego. Co to znaczy? Możemy inaczej powiedzieć, że ta skrobia oporna powstała w czasie studzenia produktów skrobiowych skleikowanych, czyli na przykład ugotowanych ziemniaków, czy ryżu, czy makaronu. Jest ona oporna na działanie amylaz. No i mamy jeszcze czwarty typ, jest to skrobia modyfikowana w jakiś sposób chemicznie lub fizycznie. Właśnie w czasie schładzania tracimy świeżość produktu, a efektem ubocznym tego braku świeżości jako tako jest właściwie pozytywny efekt, czyli powstanie skrobi opornej, która będzie wpływać bardzo, bardzo pozytywnie, w bardzo pozytywny sposób na glikemię w porównaniu z produktem gorącym, a dodatkowo zmniejsza się wartość energetyczna, czyli zawartość kalorii w takim produkcie. I tak na przykład ryż, który jest przez 12 godzin przetrzymywany w lodówce z małą ilością oleju kokosowego, tam niektóre źródła podawały około 3 gramy oleju kokosowego na 100 gram ryżu, może zmniejszyć ilość kalorii nawet o 60%. I oczywiście te kalorie nie wracają po podgrzaniu. Do tego, jako że to jest błonnik, bakterie z rodziny Lactobacillus i Bifidobacterium rozkładają część takiej skrobi w jelicie grubym, przerabiając je na krótkołańcuchowe kwasy tłuszczowe, które mają bardzo, bardzo pozytywny wpływ na nasze zdrowie. Prozdrowotne właściwości skrobi opornej możemy zauważyć przy spożyciu około 20 gramów. My jemy w codziennej diecie tak 4 razy mniej, także tutaj by trzeba było po prostu zwiększyć ilość tej skrobi opornej w diecie, żeby cokolwiek prozdrowotnego zauważyć. Ale jako że jemy mało błonnika, to wprowadzenie właśnie takiej skrobi opornej byłoby bardzo w porządku. W ten sposób możemy stwierdzić, że porcja ryżu ostudzonego tak naprawdę nie jest równa porcji ryżu ciepłego, takiego dopiero co ugotowanego. Ilość kalorii zmniejsza się, a także i glikemia poposiłkowa jest dużo, dużo niższa. Podczas przerabiania skrobi opornej w jelicie grubym dochodzi także do powstania metanu i wodoru, a więc powstania po prostu gazów. Jednak to wszystko będzie także wpływać na obniżenie pH w jelicie grubym i zatrzymanie rozwoju patogennych drobnoustrojów. Ale to także będzie zmniejszać ryzyko raka jelita grubego chociażby. I tak, jak wprowadzić większą ilość skrobi opornej do naszej diety? Oprócz po prostu spożywania na przykład zimnych ziemniaków czy zimnego ryżu. No można na przykład zrobić sobie takie, powiedzmy, dietetyczne fit, moje ulubione słowo, dietetycznego ciasta na bazie fasoli, czyli na przykład brownie. Będzie to bardzo fajne źródło skrobi opornej. W ogóle strączki, które spożywamy, będą bardzo fajnym źródłem skrobi opornej, także tym bardziej warto je spożywać. I tak właściwie to wszystko, jeśli chodzi o ten podcast. Tak jak powiedziałem, on będzie bardzo krótki, bardzo szybki. Troszeczkę na początku jeszcze się rozgadałem o tych książkach, o tych polecajkach. Myślę, że warto po prostu te dwa kanały sprawdzić i jakby tam zalajkować ich na Facebooku. Fundacje robią naprawdę bardzo dużo dobrego i w informowaniu, czy w pomaganiu. Tak więc zobaczcie, co tam u nich się dzieje. Ja także zapraszam Was na mojego Facebooka, dietetyk Kamil Paprotny. Będę się starał zrobić jeszcze grupę dla Was za jakiś czas. Zbieram jeszcze po prostu jakby siły w ilości lajków i osób, które będą tym zainteresowane. Jeżeli macie jakieś fajne pomysły co do nazwy na taką grupę, to też bardzo chętnie przygarnę takie pomysły. Sprawdźcie mojego Facebooka, sprawdźcie też mojego Instagrama, gdzie wrzucam naprawdę dość dużo zdjęć. Staram się wrzucać jakieś przydatne infografiki i przepisy. Jest cała seria na temat tkanki tłuszczowej, tak więc naprawdę dużo ludzi znajdzie dużo fajnych informacji, myślę, tak się staram przynajmniej, żeby było. I od tych, które dietetyką się nie zajmują, Także do tych, którzy dietetyką zajmują się na co dzień, mogą coś u mnie znaleźć. Tak więc Instagram i Facebook. A jak zawsze stamtąd po prostu wychodzę, najwięcej piszę na Twitterze, także jeżeli macie Twittera, zapraszam, zapraszam. Wszędzie znajdziecie mnie wpisując po prostu moje imię i nazwisko. I tak samo też znajdziecie mojego bloga kamilpaprotny.pl. Masa artykułów, teraz jest seria Zapytaj dietetyka, w której to ja odpowiadam na wasze dietetyczne pytania, także tym bardziej was zapraszam. Możemy zrobić coś fajnego. Fajne artykuły mogą się pojawić na bardzo wiele ciekawych tematów, już się pojawiły, chociażby na temat strączków przy chorobach tarczycy i warzyw kapustnych przy chorobach tarczycy, na temat mięsa, na temat diet w proszku. Tak więc jest tego naprawdę bardzo, bardzo dużo. Jest ogromny poradnik na temat tego, jak schudnąć, na co zwrócić uwagę, a już czasem pojawią się nowe rzeczy na stronie, także wszystko się rozwija. Staram się po prostu jak najwięcej czasu w to pakować, także myślę, że już niedługo pojawią się kolejne rzeczy. Na stronie możecie się także zapisać do newslettera, aby być na bieżąco z podcastami, z nowymi artykułami, a dla Was też po prostu niespodzianka: za zapisanie się do newslettera dostajecie dietę darmową na okres tygodnia. I tak właściwie to wszystko. Bardzo fajnie wyszło. Kurczę, chyba to nagrałem jednym tchem. Nie będzie za bardzo cięć. Także mam nadzieję, że Wam się podobał podcast. Oczywiście podcast będzie też wrzucony na YouTubie, także tam też możecie mnie znaleźć, tam subskrybujcie. Jeżeli lubicie słuchać podcastu na YouTubie, podcast na pewno wyląduje na Spotify, bo tam zawsze pojawia się jako pierwszy, także na Apple Podcast, na Google Podcast, Pocket Cast i innych wszystkich aplikacjach podcastowych. Wszędzie, wszędzie się tam znajdzie. Tak więc wszędzie mnie możecie posłuchać. Bardzo miło mi też witać subskrybentów na Spotify. Fajnie, że jesteście. Także już Was widzę, mam tam konto założone, wiem, że jesteście i słuchacie. Super, udało mi się. Jest godzina 12:38 w nocy, czyli już piątek. Piąteczek, piątunio. Jutro chyba to zmontuję i wrzucę na Spotify i na wszystkie inne aplikacje. Na YouTubie pewnie będzie później. Dobra, bo się rozgadałem, gadam o niczym. Mam nadzieję, że dotrwaliście do tego momentu. Dziękuję Wam bardzo za odsłuchanie. Zapraszam na media społecznościowe. Zachęcam do udostępniania, do lajkowania. Za wszystkie udostępnienia i lajki dziękuję. No i co?
Miłego dnia, wieczora, miłej nocy, spokojnej. Zależy, kiedy tego słuchacie. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Cześć.